Cześć, witajcie na platformie zdaj kropka p l, z tej strony Janek. Dzisiaj powiemy sobie o e, temacie, który się nazywa szereg homologiczny alkinów. E, będziemy sobie omawiać związek, który się nazywa etyn. E, no i właśnie, no z, co, co to jest za grupa związków? Są to znowu węglowodory. Znowu są to węglowodory nienasycone, więc mamy sporo podobieństw do alkenów. Czyli alkiny są dosyć podobne do alkenów i we właściwościach to też zobaczymy. No dobra, no to yy, skoro tak, no to będzie to pocieszający fakt, że będziecie mieć mniej do zapamiętania. A co, yy, co tutaj jest ukazane na tej fotografii? Jest tutaj ukazane zastosowanie yy, etynu, zwanego, znanego bardziej pod nazwą acetylen, gazu, który jest używany do spawania. Palniki acetylenowe charakteryzują się bardzo wysoką temperaturą spalania acetylenu, bo ta temperatura T S P, czyli temperatura spalania acetylenu, wynosi trzy tysiące sto stopni Celsjusza, a zatem znakomita większość metali topi się w takiej temperaturze, dlatego spawanie jest możliwe. Acetylen przechowywany jest w butlach e, gazowych, takich jak pokazane są na ilustracji. No i to, to jest w zasadzie jedno z najważniejszych zastosowań tego gazu. O, y, o innych właściwościach sobie za chwileczkę powiemy. Także zaczynamy. E, no dobra, no to przechodzimy sobie do grupy, która się nazywa alkiny. E, charakteryzuje się tym, że zawiera, e, że te związki zawierają jedno wiązanie potrójne, czyli mamy jedno wiązanie potrójne. Przypominam, to znaczy, że e, przypominam tą zasadę, która też obowiązywała dla alkenów, e, że po, pozostałe e, wiązania węgiel-węgiel są pojedyncze. E, czyli widzimy wyraźnie, że tutaj węgiel będzie mógł mieć, taki węgiel będzie mógł mieć tylko dwóch sąsiadów. Drugi atom węgla partner w tym wiązaniu potrójnym i kolejny atom albo węgla, albo wodoru, czyli więcej już tutaj nie jest w stanie przyjąć.
No dobrze, no to przejdźmy sobie do szeregu homologicznego e, alkinów. Znowu, tak jak w poprzednich przypadkach, jest to szereg związków różniących się ilością powtarzalnych jednostek C H dwa, czyli różnica pomiędzy kolejnymi elementami tego szeregu homologicznego to jest o jeden węgiel i dwa wodory. Dobra, to w takim razie zwróćmy uwagę, że tutaj nie będziemy mieć, podobnie jak w przypadku alkenów, do czynienia z elementem zawierającym tylko jeden atom węgla, tylko będziemy mieć od razu, od razu element składający się z dwóch atomów węgla. I tak jak już sobie mówiliśmy, węgle e, mogą mieć tylko dwóch e, partnerów e, w reakcji, znaczy w wiązaniu, przepraszam. E, W związku z tym e, węgiel może być połączony z, tylko z jednym atomem wodoru, no i z atomem węgla oczywiście w tym wiązaniu potrójnym. Więc widzicie, jaka jest różnica pomiędzy etanem a etynem, czyli tym pierwszym w szeregu homologicznym. No ano taka, że tutaj są o dwa wodory mniej przy wiązaniu potrójnym. I poza tymi dwoma węglami, które są zaangażowane w wiązanie potrójne, każdy kolejny węgiel z wodorami no, są przyłączane jakby w sposób standardowy, można by było powiedzieć, czyli już są normalna ilość atomów wodoru i normalna ilość atomów węgla. Zwróćcie uwagę, że ten węgiel jest tak zubożony, że występuje sam tutaj. Przy, ten drugi atom węgla jest po prostu samotny, bez żadnego atomu wodoru. No dobrze. To w takim razie, ale tutaj cały czas mamy do czynienia z węglem czterowartościowym, jeszcze tutaj dodam, bo mamy trzy, trzy wiązania z kolejnym atomem węgla i jedno wiązanie tutaj z drugim sąsiadem. Dobrze, to przejdźmy sobie dalej. Tutaj macie pokazane nazwy: etyn, propyn, butyn, czyli to są właśnie nazwy tych um, węglowodorów. I tutaj znowu najłatwiej się odwołać do nazwy, czyli mamy tutaj po prostu końcówkę yn, która jest, że tak powiem, nawiązaniem do końcówki in. Tutaj akurat jest troszeczkę rozbieżność pomiędzy nazwą e, ogólną związków, a nazwą tutaj e, tych związków w szeregu homologicznym. Dla, dlaczego? No dlatego, że może alkyn by brzmiało trochę głupio, może, może językoznawcy stwierdzili, że w języku polskim by, by, to, by to brzmiało niezbyt fajnie. No generalnie, nie wnikając w szczegóły, po prostu tutaj jest takie pewne odstępstwo, że nazwa ogólna związków to jest in, że tak powiem, z końcówką in, natomiast nazwy konkretnych związków w szeregu homologicznym mają końcówkę yn. No to jest taka, taka delikatna rozbieżność. Dobra, to jeżeli chodzi o wzór ogólny, to wzór ogólny jest taki, jak tutaj pokazany, czyli C N H dwa N minus dwa. Co on oznacza? On oznacza tyle, że jeżeli mamy na przykład cztery atomy węgla, to jeżeli byśmy chcieli sobie obliczyć ilość atomów wodoru, to będzie to po prostu dwa razy cztery minus dwa, tak? Prawda? Czyli jeżeli byśmy mieli cztery, yy, cztery atomy węgla, no to to będzie w ten sposób yy, za, yy, wyglądało, a więc będziemy mieć osiem minus dwa, czyli sześć. Mało coś tych atomów wodoru, prawda? Tak się wydaje. Czyli mamy cztery atomy węgla i sześć atomów wodoru w takim przypadku. Skoncentrujemy się teraz na najprostszym przypadku e, alkinu, czyli na etynie, zwanym też acetylenem. Jest to związek, którego wzór sumaryczny jest taki, jak tutaj podaliśmy sobie, czyli C dwa H dwa. Natomiast jego wzór strukturalny jest pokazany tutaj, czyli mamy w zasadzie atomy ułożone w jednej płaszczyźnie. Można powiedzieć, że y, poza tym, tymi trzema liniami, y, y, trzema kreseczkami, no to można to łatwo na komputerze napisać, nawet w jednej linijce, y, więc to też taka podpowiedź, że no, znaczy generalnie bardzo, bardzo łatwo się pisze wzory strukturalne, y, wzór strukturalny etynu, prawda? Bo jest taki liniowy, można powiedzieć, jest to liniowa cząsteczka, jak często to nazywamy. No dobrze, no to jeżeli chodzi o spalanie, to największy nacisk na jeżeli chodzi o spalanie, jest położony na spalanie niecałkowite do węgla, bo taka jest dominująca forma spalania acetylenu. Ze względu na stosunkowo dużą zawartość węgla w cząsteczce, no bo jeżeli byśmy sobie policzyli masę cząsteczkową i skład procentowy węgla w stosunku do wodoru, jak ktoś chce, to może coś takiego zrobić, no to by się okazało, że no, węgiel zdecydowanie masowo przeważa nad wodorem w tej cząsteczce. No dobrze, to zróbmy sobie takie równanie spalania niecałkowitego do węgla. Więc mamy tlen i spalamy sobie do węgla i wytwarza się oczywiście woda. I spróbujmy sobie to równanie uzgodnić. W związku z tym przy węglu musimy sobie napisać dwójkę. Yy, Przy wodorze tutaj nic nie musimy pisać, bo są dwa. No ale, no ale mamy tutaj jeden atom tlenu, a po drugiej stronie dwa atomy tlenu. No więc musimy znowu pomnożyć sobie, pomnożyć sobie całe równanie razy dwa, żeby nam się wszystko tutaj zgadzało. No bo skoro tutaj mamy dwa atomy tlenu, no to po drugiej stronie też musimy mieć dwa atomy tlenu, czyli cztery atomy wodoru nam się tworzą. Czyli tutaj muszą być też cztery atomy wodoru. Czyli musimy sobie też poprawić zapis przy węglu, czyli będziemy mieć cztery atomy węgla. Czyli mamy tutaj już poprawny zapis reakcji. Mamy cztery atomy węgla po jednej stronie, cztery atomy węgla po drugiej stronie, cztery atomy wodoru, cztery atomy wodoru, dwa atomy tlenu, dwa atomy tlenu. Wszystko się zgadza. I to równanie jest dla Was najważniejsze w kontekście spalania etynu, czyli acetylenu.
No i mamy kolejną e, bardzo ważną reakcję. Znowu mamy reakcję przyłączenia. E, Czyli można powiedzieć, że w tym wypadku z racji tego, że mamy e, aż dwa wiązania, nad, znaczy nadmiarowe to złe słowo, ale chodzi o to, że e, mamy dwa wiązania, które może węgiel poświęcić po to, żeby się nasycić, że tak powiem, atomami. W związku z tym może, acetylen przyjmie dwie cząsteczki dwuatomowe bromu. Dlatego tutaj jest dwójka napisana. Po jednej i po drugiej stronie przyłączą się e, aż cztery atomy bromu. Czyli jest to kolejny przykład reakcji przyłączenia, tak jak w przypadku e, alkenów mieliśmy, tak w przypadku alkinów mamy e, reakcję przyłączenia, czyli będziemy mieć znowu odbarwienie, oj, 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 a za dużo kreseczek, odbarwienie, odbarwienie wody bromowej. Także zapamiętajcie sobie to, bo to jest bardzo ważny wniosek. Tak samo odbarwienie roztworu manganianu siedem potasu też następuje w takiej reakcji. No to jeszcze króciutko o tym, jak otrzymać acetylen w najłatwiejszy sposób. Wykorzystuje się do tego specjalną sól, czyli węglik wapnia, zwany popularnie karbidem. Karbid w wyniku reakcji z wodą reaguje dosyć energicznie, można by powiedzieć nawet wybuchowo, tworząc acetylen w postaci gazowej, dlatego jest strzałeczka do góry, i wytwarza nam się wodorotlenek wapnia. Więc jest to reakcja potencjalnie niebezpieczna, trzeba na nią uważać, bo to jest wybuch karbidu pod wpływem wody, można porównać do wybuchu petardy, więc to jest dosyć, dosyć, dosyć taka no, reakcja, w której dużo energii się wydziela. No ale to jest najprostsza reakcja otrzymania acetylenu, więc warto ją znać, warto ją zapamiętać.
I jeszcze króciutko o właściwościach e, acetylenu. Jest to znowu bezbarwny gaz, ma gęstość mniejszą od gęstości powietrza, jest nierozpuszczalny w wodzie, jest bezwonny, bardzo reaktywny i ulega reakcjom spalania, przyłączenia i polimeryzacji. Czyli podsumowując, powiedzieliśmy sobie, że alkiny tworzą szereg homologiczny, tak jak alkany i alkeny. Alkiny mają jedno wiązanie potrójne i są związkami nienasyconymi. Alkiny ulegają reakcji spalania, reakcji przyłączenia i powiedzieliśmy sobie też o otrzymywaniu etynu. No i powiedzieliśmy sobie także o właściwościach etynu. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Hej!